Cześć, dzisiaj pikuję kalafior. Taką odmianę. Tak to wygląda. Troszeczkę mi przerasta. Ma już 4-5 cm. Będę starał się wybierać taki niższy, żeby się łatwo i szybko pikowało. Chociaż z takim długim też sobie można spokojnie poradzić i pokażę, jak to właśnie zrobić. Pikuję do multidoniczki, są 103, 104 otworki, wysoki na 3-4, na 4 cm. Jak to wygląda? Po kolei sieweczkę wkładamy i do otworka wchodzi po kolei. Kolejna sztuka i siedzi. Można spokojnie taką rozsadę wkładać do głębokości tutaj z miejsca, z którego listki wyrastają, czyli spokojnie ten centymetr można głębiej taki kalafiorek wsadzić, tak jak tu widać. O, od razu wszedł do takiej głębokości jak należy. Te dwa za chwilę poprawię, bo troszeczkę za wysoko mi wyszły. I teraz tak, jak są za długie te siewki, można wziąć i delikatnie bardzo przy dość dużym dołku, dziurce, ściągnąć za łodyżkę. Tylko naprawdę trzeba bardzo uważać delikatnie, żeby nie złamać łodygi. I cyk. I następny. Jak jest za długi, łapiemy deczko wyżej, ściągamy do dołu i siedzi. Tylko tu mówię, tu trzeba bardzo, bardzo to ostrożnie robić, bo można bardzo łatwo uszkodzić, złamać łodygę. Dlatego musimy zrobić większy otworek i ściągamy do dołka. Staramy się łapać za listek, nie łapiemy za łodygę, bo można ją zgnieść. I ściągamy i siedzi. Kolejny dołek. Staramy się robić większe dołki. Korzonek. Ważne, żeby był schowany i siedzi. I kolejny kalafiorek. Ten jest troszeczkę już nawet dla mojej wytłoczki za długi, no ale jakoś się włożyło. Dobra, następny. I siedzi. Ściągamy delikatnie za łodyżkę. Korzonek ważne, żeby był schowany. I delikatnie ubijamy.
W moim przypadku one tak do góry wybiegają przez to, że ja je bardzo gęsto wysiałem. To też dość dobrze skiełkowały, bo często jest tak, że tam co drugie, co trzecie nasionko wykiełkuje, też się tak zdarza. Aczkolwiek w tym przypadku, tak jak widać, wykiełkował bardzo intensywnie, bardzo mocno. Bardzo dużo go wzeszło. No i niestety brakuje mu tego słońca. Jedna roślinka drugiej podbiera to słońce, zasłania ją i one gonią do góry, szukają tego słońca. Dlatego tak to u mnie wygląda. I siedzi następny. Następny. No i w ten sposób po rozpikowaniu wkładam taką wytłoczkę do wody, żeby sobie nasiąkła. Spokojnie 10 minut w takim korytku siedzi w tej wodzie, później wyciągam i w jakieś ciepłe, jasne miejsce odstawiam. No i tak to wygląda i tak po kolei każdą sztukę. Tu już częściowo rozpikowałem kalarepę. Teraz właśnie biorę się za ten kalafior. To jest chyba druga czy tam trzecia wytłoczka. Już pokazuję, jak te wcześniejsze kalarepki wyglądają po rozpikowaniu. Tu już seler dość fajnie goni. Tutaj mamy kalarepę. Kalarepka też już się prostuje, tylko też dzisiaj była pikowana. A tu są z wcześniejszych dni też kalarepki, kapusta wczesna. Ona już też coraz to lepiej wygląda. Na początku one wszystkie się gdzieś tam kładą delikatnie, no ale po pierwszym, po drugim dniu już się prostują. Jarmuż. Wszystko bardzo podobne, dlatego ważne jest, żeby podpisywać. Ja podpisuję zawsze w dwóch miejscach na etykietce takiej, plus dodatkowo jeszcze sobie robię takim markerem białym na multidoniczce, bo czasami jest tak, że gdzieś przy transporcie może wylecieć taka etykietka i problem jest później, co to było, bo to naprawdę wszystko bardzo do siebie jest zbliżone wyglądem. Tutaj rabarbar, lubczyk jeszcze z ziółek. No i dobra, to tyle, jeśli chodzi o pikowanie tych rzeczy. Wszystkie tak naprawdę podobnie. Kalarepy, kapusty, sałaty, jarmuż, to wszystko bardzo, bardzo podobnie wygląda, jeśli chodzi o pikowanie. Dobra, do usłyszenia, cześć.